Moja siostra nienawidziła swojej córki, mimo że zawsze chciała być matką. A gdy dowiedziałem się dlaczego, zniszczyłem obie nasze rodziny. Na początku cała moja rodzina, łącznie ze mną, myślała, że to wyłącznie dlatego, że Kaja była dziewczynką. Widzicie, odkąd moja siostra Janina była mała, twierdziła, że nienawidzi dziewczyn i lubi tylko chłopców, przyjaciół, partnerów romantycznych, współpracowników. Otaczała się tylko mężczyznami. Gdy Janina zaszła w ciążę po raz pierwszy, zrobiła wielką imprezę z odsłanianiem płci, gdzie wszystko było udekorowane na niebiesko w nadziei, że to będzie chłopiec. Pamiętam, jak patrzyłem na jej twarz, która po prostu opadła, gdy różowy dym wypełnił podwórko. Wymuszyła uśmiech, ale widziałem, jak jej ramiona opadły. Przez resztę ciąży spędzała czas dzieląc się artykułami o toksycznej kobiecości i postowaniem w grupach facebookowych dla matek chłopców o nadziei na syna następnym razem. Po narodzeniu Kai wszystko stało się dziwne. Janina ubierała ją tylko w szare lub beżowe ubrania. Nazywała ją dzieckiem zamiast jej imieniem. Na rodzinnych spotkaniach narzekała, że Kaja jest zbyt emocjonalna, zbyt wymagająca, zbyt dramatyczna. Dziecko miało ledwo dwa lata. Wprost mówiła wszystkim, że jej nie chce. Tymczasem mój mąż Robert i ja próbowaliśmy mieć dzieci od siedmiu lat. Przeszliśmy przez wszystko. Leki, zabiegi, miażdżące rozczarowania. Pamiętam, jak pytałam Janinę, czy może rozważyłaby oddanie Kai nam, skoro wyraźnie jej nie chce. Dostała ten szalony wyraz w oczach, potem powiedziała mi, że wolałaby sprzedać Kaję niż dać ją mnie i Robertowi. Wciąż nie mogę uwierzyć, że myślałam, że przesadza. Gdy Janina ogłosiła drugą ciążę w zeszłym roku, była przekonana, że to będzie chłopiec. Ogłosiła, że jeśli to będzie dziewczynka, przerwie ciążę. Nie będzie miała kolejnej porażki. Podczas ciąży próbowała każdego przesądu. Sprawdzała chińskie kalendarze płci, brała olejki i specjalne leki. Nawet rozważała drogie in vitro z wyborem płci. Wszyscy myśleliśmy, że to szaleństwo, dopóki nie dowiedzieliśmy się, że faktycznie będzie miała chłopca. Oszalała ze szczęścia. Pamiętam imprezę odsłaniania płci, gdy dym stał się niebieski. Upadła na kolana i płakała ze szczęścia. Kaja podeszła do niej, żeby ją przytulić i zapytać, co się dzieje, ale ona dosłownie ją odepchnęła, sprawiając, że się potknęła i zadrapała kolano o metalową huśtawkę. To było szalone do oglądania. Nie mieliśmy dużo kontaktu z Janiną przez resztę ciąży. I nawet po porodzie rodzina trzymała dystans, zwłaszcza że wyjechała do Europy, bo poród tam miał być tańszy. Ale potem, około dwa miesiące po narodzeniu chłopca Liam, wszyscy wskoczyliśmy na FaceTime'a. Siedmiu członków rodziny. Na początku było słodko. Liam spał, a Janina go pokazywała w kombinezonie maminy mężczyzna. Wtedy moja ciotka zapytała o Kaję. Oczy Janiny się rozszerzyły. Nie odpowiedziała tak naprawdę, tylko spojrzała w dół i cicho powiedziała, że nie ma jej tutaj. Ciotka naciskała na wyjaśnienie. I wtedy Janina przyznała, że oddała Kaję do adopcji w połowie grudnia, gdy była w szóstym miesiącu ciąży z Liam. Powiedziała, że nie może sobie poradzić z dwojgiem dzieci, a oddanie jej przed koniecznością kupowania prezentów świątecznych zaoszczędzi pieniądze na podróże do Europy. Wszyscy w rozmowie byli zszokowani. Moja babcia zaczęła chwytać się za pierś nie więcej niż trzydzieści sekund później. Jej oddech stał się urywany i ciągle wypowiadała imię Kai. Krzyczałam na Janinę, że ja i Robert mogliśmy wziąć Kaję, chociaż on wyglądał bardzo niekomfortowo w sekundzie, gdy to powiedziałam. Tak czy inaczej, rozmowa zeszła w chaos. Janina się rozłączyła, podczas gdy babcia musiała być przewieziona na ostry dyżur. Gdy wróciłam do domu tej nocy po upewnieniu się, że babcia jest w porządku, Robert zachowywał się bardzo dziwnie. Najpierw znalazłam go w sypialni usuwającego zdjęcia z telefonu. Wszystkie były sprzed czterech lat. Zdjęcia wydawały się przypadkowe. Niektóre wyglądały jak czarno-białe ultrasonografia. Chronologia zgadzała się z tym, gdy byłam w ciąży przed poronieniem, więc to mogło być zbiegiem okoliczności, ale postanowiłam go trochę naciskać. Zapytałam go, co usuwa, a on po prostu wstał i poszedł do łazienki, żeby dalej usuwać. Gdy wrócił, zapytałam go, co tam robił, a on się zdenerwował. Powiedział mi, że jestem paranoiczna. Powinienem to zostawić, że fakt, iż Kaja została oddana do adopcji, to sprawa Janiny i nie powinniśmy się wtrącać. To było dziwne. Nawet nie wspomniałam o Kai. Pamiętam zatrudnienie prywatnego detektywa następnego dnia. Konkretnie powiedziałam mu, żeby sprawdził, gdzie jest Kaja, jej ojcostwo i rzeczy pomagające mi zbudować sprawę w opiece społecznej. Jak się spodziewałam, detektyw pracował szybko. W ciągu dwóch tygodni miał rejestry hotelowe, rachunki kart kredytowych i odzyskane usunięte wiadomości. Chronologia była obciążająca. Cztery lata temu, tuż po moim poronieniu, gdy byłam w szpitalu, Janina pocieszała Roberta. Kaja urodziła się dokładnie dziewięć miesięcy później. Detektyw zdołał nawet zdobyć D N A Kai ze szczoteczki do zębów, której używała w moim domu. To się zgadzało z Robertem. Pamiętam, jak się załamałam, gdy się dowiedziałam. Kosztowało mnie wszystko, żeby nie krzyczeć i po prostu wszystkiego nie wysadzić, ale tego nie zrobiłam. Pozostałam spokojna. I tydzień później znalazłam się siedzącą w samochodzie przed moim apartamentem, trzymając manilową kopertę z wszystkimi tymi dowodami. Mój mąż miał wrócić za godzinę. Janina miała przyjść nadrobić zaległości w tym samym czasie. Pełna historia na kanale poniżej.